Mam na kolanach fajną zabawkę. sześćdziesięciomilimetrowy ultralekki moździerz Antos produkcji czeskiej. Nie bez kozery o nim mówimy, bo jest używany w jednostce wojskowej GROM.
Tak.
Tak? Miałeś z nim do czynienia. Parę słów opowiedz.
Moim zdaniem ten moździerz przeskoczył całą swoją generację podobnych moździerzy produkowanych przez inne firmy. Po pierwsze, co trzeba powiedzieć o moździerzu, ma aluminiową lufę, jest obudowany tworzywem sztucznym, jest naprawdę ultra lekki i co ma największą przewagę, jego przyrząd celowniczy.
Tworzywem sztucznym. Masa poniżej pięciu kilogramów.
Strzelec, używając tego moździerza, ma możliwość pochylenia go i patrzenia jednocześnie na cel, ustawiając sobie, na jaki dystans granat ma dolecieć.
Znaczy no celownik, celownik jest cieczowy, tak? Ma dwie podziałki dla granatu bez ładunku dodatkowego i dla granatu z maksymalnym ładunkiem dodatkowym. Tu jest linia, która zgrubnie ustawia się na celu, tak? I potem pochylając moździerz uzyskuje się odpowiedni zasięg wystrzelonego granatu. Jak się strzela?
Strzela się z niego, praktycznie jest, jak powiem, bezodrzutowy. Moździerz jest bezodrzutowy. Waro-, walorem bardzo dobrym jest jego urządzenie spustowo-uderzeniowe.
Urządzenie spustowo-uderzeniowe,
Ma dwie możliwości strzelania, tak jak z tradycyjnego moździerzu się strzela przez włożenie granatu
czyli odpalanie grawitacyjne
i odpalanie za pomocą spustu.
po napięciu iglicy. To wszystko wybiera się dwustronnym pokrętłem, które można ustawić w pozycji do strzelania grawitacyjnego, odpalanego spustem i zabezpieczyć przez schowanie iglicy w korpusie, w korpusie podstawy. To jest do napinania iglicy, tak?
Dokładnie.
Tu mamy spust,
Moździerz ten ma dwie możliwości, dwie opory.
dwie opory, tak?
Jedną taką klasyczną jak tutaj, a druga jest możliwość montażu kuli, gdzie montaż się jarzmo pojazdowe montuje.
Jarzma pojazdowego.
Może dwa słowa na temat amunicji, bo jest bardzo ciekawa.
Maksymalny zasięg strzału z tego moździerza granatem z ładunkiem dodatkowym wynosi,
tysiąc dwieście metrów.
czyli dość dużo.
Tak, jest to zasięg dobrego rażenia przeciwnika.
Jak już jesteśmy przy strzelaniu i granatach, to tutaj mamy część z rodzajów amunicji, które, które można stosować z tym moździerzem, tak? Co jest cechą charakterystyczną tych granatów? One mają kaliber sześćdziesiąt milimetrów
Przede wszystkim sam moździerz jest kompatybilny z amunicją NATO, więc można wymiennie stosować amunicję.
natowską. Jest jej kilka rodzajów. Mówiłeś w naszej rozmowie przed nagrywaniem o amunicji, która robi największy, daje największy efekt psychologiczny.
Tak, jest to granat termobaryczny. Efekt wybuchu tego granatu to jest kula ognia, która wypala powietrze w miejscu, gdzie ten granat wybucha. Nie ma możliwości, by się przeciwnik schował za przeszkodę.
W tych granatach są, mamy takie kapsułki, tak? Jedne w postaci takich pudełeczek, tu mamy rurki. Co to za kapsułki?
Jest to dodatkowy materiał wybuchowy, który podczas spalania sprawia, że jest większe ciśnienie i ten granat.
Zwiększa się zasięg granatu, tak? Bo zasadniczy ładunek e, znajduje się między lotkami i gazy uchodzą przez te otwory.
Dlatego też na celowniku są dwie skale.
Tak. Mamy skalę do granatów bez ładunku i z ładunkiem. Mhm. To jest ładunek starego typu, to są ładunki dodatkowe już nowego typu.
To są ładunki nowego typu.
E, gama amunicji, jak widać, jest całkiem spora. Zabrakło tutaj jeszcze paru typów granatów. Nie ma granatów oświetlających, nie ma granatów ćwiczebnych, o których też mówiłeś, że można nimi strzelać nawet w koszarach na dobrą sprawę.
Tak, gra... tak, granat ćwiczebny wygląda dokładnie jak ten granat, tylko że w miejscu ma spłonki ma montowany nabój ślepy.
Spłonki. Ślepy. Od karabinu, tak?
Z dziewięciu pistoletowy ślepy nabój.
Tak, to od pistoletu. I ma zamiast zapalnika ma gumową część, na którą spada po wystrzeleniu.
Tak, jest to świetna możliwość treningu manualnych, obsługi moździerza po prostu na boisku obok koszar.
Obsługi. Mały Antos ma większego brata, który stoi tutaj.
Tak, jest to całkowicie nowy produkt. Może sobie go przysiądziemy tutaj.
No, wygląda już jak klasyczny moździerz. To jest Antos L R, e, skrót od long range, czyli dalekiego zasięgu. Jego zasięg wynosi
trzy tysiące metrów, to już jest naprawdę daleko.
prawie trzy tysiące metrów, tak? E, no jak widać, klasyczny moździerz, opora, dwójnóg, zupełnie inny celownik, już typowo moździerzowy, typowa broń wsparcia.
Jego waga, może zademonstruj, jak ten moździerz jest lekki.
Wygląda masywnie. Ja nie jestem bardzo krzepkim człowiekiem, ale bez najmniejszego problemu jestem w stanie unieść ten moździerz.
Czyli co? Dwa Antosy, mały kompozytowy, kompaktowy i duży L R. To mogą zabrać ze sobą komandosi praktycznie na każdą akcję. Ten jest stosowany jako typowa broń wsparcia.